<clears throat> Witam serdecznie. Kosimy w sieci. Tutaj mamy, przepraszam, znowu mi tu ktoś podmienił. Tu mamy A40, A48, no. A48, no teraz możemy już. Już kosimy w sieci, proszę bardzo, gramy D4. I system londyński zwany tak. Od nas debiut kolego był, no ale system londyński, system czy debiut londyński. Jak to mówią gramotni, niegramotni? London. London, oni nie wiedzą, że London to po polsku Londyn. Tak jakbyśmy na Paris mówili, nie mówili Paryż, na Praha Praga i tak dalej, etc. A na Aachen byśmy nie mówili Akwizgran, na Köln Kolonia i na München Monachium. Chociaż niepotrzebnie nie. No i Bayern Bawaria, Bawaria Monachium. Lecim G6. Królewsko-indyjska przeciwko londyńskiemu. Tu gramy H3, żeby schować, więc jak gońca na poskoczek H5, więc jak będziecie tych nieszczęsnych ludzi douczać, to tak delikatnie, nie wyśmiewajcie się z nich. To nie ich wina, że ta wiedza im nie trafiła. No ale to są, z drugiej strony są zawirusowani informacyjnie, jeżeli mówią Londyn. Jeżeli jeden mój uczeń, pytam się go, co się robi z wolnym pionkiem, a on mówi, że się go puszuje, a to taki mały chłopczyk, bo ogląda. Puszuje się wolnego pionka. No cóż, język polski, trzeba czytać Sienkiewicza, Prusa. C5, bardzo ostro przeciwnik gra, a my na to spokojniuszko. D5. Nie gramy C3, tylko niespodziewanie przechodzimy do struktur Benonich. Old Benoni, jak to mówią. Starożytne Benoni. Starożytne Benoni. No i przeciwnik, i stoi Benoni. C3. A to jest bariera pionowa B2, C3 przeciwko temu gońcowi, ograniczającego. No to tak się robi. Mały plusik, chociaż sztuczna inteligencja ocenia, że lepsze było skoczek C3. Ale sztucznej inteligencji trzeba wybaczyć, tu pozycja ma charakter zamknięty, nic otwartego nie ma. Nie ma forsownej gry.
Podobno hetman B6 dawało przewagę. Podobno. Goniec D7. No i trzeba wyprowadzić gońca. O czym można go było na C4, ale na D3 stoi dobrze. On tu wiosny nie czyni, ponieważ jest G6. Więc specjalnie mógł iść równie dobrze na E2. Ofiara pionka. Przeciwnik nie widział, bo grał automatycznie, przygotował sobie ruch. No i teraz już mamy centrum. I będziemy szykowali uderzenie, jak to mówił inny przedstawiciel sztucznej inteligencji, z planem E5. Nie ma planu E5. E5 to nawet nie jest manewr, to jest pojedynczy ruch. No dobra, B5. No przeciwnik kontratakuje ostro. I słusznie, tu gdzie ma przewagę, ma tu przewagę jakościową pioną, powinien iść. Roszada. No jest mój uczeń, czarnymi gra. Też dobrze wyszkolony. Proszę, jak ładnie. Gdyby piony hetman goniec nie stał na G7, byłaby struktura jak w hiszpańskiej. I proszę, i jedzie. No, chyba znajduje pole dla konisia C5. No zobaczymy, co on tu znajduje. A3, no to oczywiście, proszę bardzo. Skoczek A6, jak pięknie czarny gra. I kombinujemy jak kaczoreczek w sieci. Czas start. Kawusia z kardamonem i cynamonem. Już jest 8:20, tak? 8:20, kiedy to nagrywam, w środku nocy. Grałem wczoraj w brydża. Długo z Jędrusiem. No E5 gramy. I tak gdyby mój uczeń tak zagrał, bym go skrzyczał, bo robi ruch z gry środkowej, kiedy jest w debiucie, kiedy skoczek niewyprowadzony, hetman między wieżami. Musi się pozycja czarnego popsuć. No, teraz niektórzy, sztuczna inteligencja poleca goniec A8, co jest ruchem równie skandalicznym. Skoczek C5 wygląda dobrze. Teraz jak wprowadzić do gry te figury? Czas start.
No jedyny sposób to zagrać A4. A przeciwnik nie daje wprowadzić do gry, bo to jak zbiłby, byśmy zbili od razu, może nie. Może nie od razu. Może najpierw byśmy zbili tam i dopiero teraz tam. No i tak byśmy se grali, oczywiście z bardzo, bardzo dobrą grą czarnych. Ale przeciwnik nie daje. Dobrze mówię, podstawił tu piona, zaofiarował. Zaofiarował piona, my tego piona bierzemy. Ale jesteśmy w debiucie, w grze środkowej. Ma liczne naciski. Tu jakby grał wieża E8. Na szczęście zagrał miętko. Skoczek CE4. Skoczek idzie do centruma, ale to nie jest strategicznie ważny punkt, ponieważ nie jest broniony. Goniec E5 należało. Hetman E2 słabsze. Stoimy co prawda dwa razy na koniku, ale gdyby zbił na D5, to by odbił piona. Goniec F5 wypuszcza lwią część pozycji. Bijemy ze strachem i kombinujemy jak kaczoreczek w sieci. Czas start. No kombinujemy, proszę tu zgłaszać posunięcia. Szczególnie, że on zagrał otakę. No, na otakę. Trzeba było grać wieżą na D1. Ruch D6 jest ruchem dzikim. Tu widzimy, figury nie grają, białe są, wieża wyłączona, druga wieża wyłączona, a biały szaleje. Tak grać nie wolno. Czarne mają pełne wyrównanie, odbiły piona. I tu czarne się kiepszczą na maksa. Jak mówię, no po gońce trzeba było gońca na C6 wycofać. Goniec F5 to jest woda na młyn białego. Po pierwsze, spsujemy piony, my tego piona wygramy. Po drugie, zyskujemy tempo z wprowadzeniem do gry jednej wieży.
No i teraz należało zbić na B4 albo wychodzić konikiem, ale no jak gramy tempo, to chcemy wygrać kolejne tempo. Goniec E3. Tu podpowiadam modernistom, przedstawicielom sztucznej inteligencji, że zastosowałem oba zapisy tego trudnego słowa tempo, tempo i tempo. Tempo. Może, jedziemy. Wieża F8. No hetman F3, dalej jesteśmy w debiucie. Gdyby mój uczeń tak grał, to bym mu nie żałował cierpkich uwag. Ponieważ skoczek broni piona, bierzemy. Goniec zasłania linię, to bierzemy, się nie przejmujemy. Chociaż lepiej było na B4. Wieża AD8. No i co? Musimy wybić. Musimy wybić. Tu szczęśliwie król ma lufcik. Chociaż lepiej było grać wieża D8 i koniś D2. No wreszcie wszedł do gry. I tu powiemy oj, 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 oj. No to stawiamy gońca na gońca. Gdyby wybił, mielibyśmy izolaczka więcej, albo i dwa, ale napad szczęśliwie na hetmana. No to trzeba zrobić podwiązkę. Teraz goniec nie może bić, bo zasłania króla przed szachem. Skoczek G6. <clears throat> I teraz trzeba spróbować skoczek E4. Ruch w tekście nie jest zły. Tak, bardzo ładnie broni pionek widzimy. I robimy wolniaczka. I A5. No hetman nie może grać F5 od razu, bo zbijemy. Tu gra na pułapeczkę F5. A my idziemy. On na pułapeczkę. Hetman G5. My tu i wiążemy pioneczka. I nie wiadomo, czemu nie poszliśmy na ten wariant. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy, co za falo? Miałem, oczywiście to nie jest mój błąd, tylko jak mówią internauci, miałem falowanie uwagi. O, tak powinienem grać. Ale prawdopodobnie, no nie spodziewałem się, że podstawi wieżę, pchnąłem piona i pozycja się wyrównała. Pozycja się wyrównała. Po wieża A8 byłoby koło równego. Szczęśliwie mój dzielny przeciwnik zdeplasował sobie hetmana. No idziemy zabrać konisia. Tu w ogóle to w niektórych wariantach, oprócz zabrania konisia, mogliśmy trzepnąć i dorobić hetmana.
Co by było natrzepnięcie i dorobienie hetmana. On tu nic nie bije, byśmy wygrali. Wygralibyśmy. No, H4 idziemy po konisia. Wieża D7. I teraz trzeba było grać. O, jak kaczoreczek wygrywa. Ten kaczoreczek to tak nakosił. Ojej, żeby innego słowa nie użyć. Tak nakosił. Tak napsocił. Trzeba było bronić przez hetman E3 tego. No co to będziemy się owijać w bawełnę. Ruch H5 wygrywa konika. Tak nie, tak to sobie nie pogramy. Wieża tu. I teraz po wieża C1, a to przegrywa. To przegrywa, jak weźmie wieżę i co? I się rozpłacze. I się rozpłacze, ale czasu było już mało. Gorączka sobotniej nocy. Wtedy graliśmy turniej. No i co? Pionów porówno. Gramy prostą końcóweczkę, ale gramy. Wieża F7 i ten ruch przegrywa. Ten ruch przegrywa. Wieża E6. No grozi wieża G6, wieża G8. Przeciwnik zagrał hetman E4. Się połapałem na hetmana. Trzeba było trzachnąć. Jak tu, to tu. Jak tu, to tu. A jak tu, to tu, tu. Tu, ale jestem taki łapczywy na hetmany, więc wziąłem hetmana. Nagle się okazało, że mata nie ma. Czy to jeszcze mogę dać szaszka na... To jeszcze mogę dać szaszka. A wziąłem hetmana. No i po tym szaszku, kiedy biorę piona B4, mój miły przeciwnik się poddał. Ale z tej partii nie jestem zadowolony. Kaleczyłem sztukę, kaleczyłem. Przyznaję się, przyznaję się. Dziękuję za uwagę.